Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejsza lekcja 181 będzie poprzedzona wstępem do lekcji 181 i 200. I najpierw przeczytam właśnie tą lekcję, ten wstęp. Kilka naszych następnych lekcji zwraca szczególną uwagę na umocnienie tej Twej chęci uczynienia słabego zobowiązania silnym i sprawienia, że Twe rozproszone cele zleją się w jeden zamiar. Nie jesteś proszony jeszcze o zupełne oddanie przez cały czas. Jesteś jednak proszony teraz o ćwiczenie, byś osiągnął poczucie pokoju, jakim obdarzy cię, choćby tylko sporadycznie. Tak zjednoczone zobowiązanie. Właśnie doznawanie tego zapewni, że dasz swoją całkowitą chęć podążania drogą wyznaczoną przez ten kurs. Nasze lekcje są teraz skierowane konkretnie na poszerzanie horyzontów i bezpośrednie zbliżanie się do szczególnych blokad, które zachowują Twoją wizję zawężoną i zbyt ograniczoną, by pozwolić Ci widzieć wartość naszego celu. Usiłujemy teraz choćby na krótko usunąć owe blokady. Same słowa nie są w stanie oddać uczucia oswobodzenia, które ich usunięcie przyniesie. Doświadczenie wolności i pokoju, które przyjdą, gdy zrezygnujesz ze swej kurczowej kontroli nad tym, co widzisz, będzie jednak mówiło samo za siebie. Twoja motywacja tak zyska na intensywności, że słowa staną się mało ważne. Będziesz miał pewność, czego chcesz. Będziesz też pewien, co jest bezwartościowe. Tak więc rozpoczynamy naszą podróż poza słowa, koncentrując się wpierw na tym, co nadal utrudnia twój postęp. Doświadczenie tego, co istnieje poza obronnością, pozostaje nieosiągalne, dopóki się temu zaprzecza. To może być, lecz nie możesz przyjąć obecności tego. Próbujemy teraz codziennie na chwilę wychodzić poza wszystkie środki obrony. Nie jesteś proszony o nic więcej niż to, bo nic więcej niż to nie jest potrzebne. To wystarczy, by zagwarantować, że reszta przyjdzie sama. To był wstęp, więc teraz zajmiemy się lekcją 181 naszego kursu. Ufam moim braciom, którzy stanowią ze mną jedność. Ufanie Twoim braciom jest niezmiernie ważne dla ugruntowania i podtrzymywania Twej wiary w zdolność do przekraczania wątpliwości i braku niezłomnego przekonania co do siebie.
Gdy atakujesz brata, obwieszczasz, że jest ograniczony przez to, co w nim postrzegłeś. Nie spoglądasz poza jego błędy. Zamiast tego są one wyolbrzymiane, stając się blokadami w twojej świadomości ja, które leży poza twymi własnymi pomyłkami i zarówno poza jego pozornymi grzechami, jak i poza twoimi. Postrzeganie ma punkt skupienia. Właśnie to nadaje spójność temu, co widzisz. Zmień tylko ten punkt skupienia, a to, co widzisz, zmieni się zgodnie z tym. Teraz twoja wizja ulegnie zmianie, by wesprzeć intencję, która zamieniła intencję żywioną przez ciebie poprzednio. Usuń swój punkt skupienia z grzechów twego brata, a doświadczysz pokoju, który pochodzi z wiary w bezgrzeszność. Wiara ta otrzymuje swe jedynie silne wsparcie od tego, co widzisz w innych poza ich grzechami. Ich błędem bowiem, jeżeli się na nich skupić, są świadkami grzechów w tobie. Ich błędy bowiem, jeżeli się na nich skupić, są świadkami grzechów w tobie. I nie przekroczysz ich widoku, ani nie ujrzysz bezgrzeszności, która leży poza nimi. Z tego też powodu w naszym dzisiejszym ćwiczeniu pozwolimy najpierw ustąpić wszystkim takim małym punktom skupienia wobec naszej wielkiej potrzeby pozwolenia naszej bezgrzeszności na to, by stała się widoczna. Poinstruujemy nasze umysły, że przez krótki czas jedynie to ma być celem naszych poszukiwań. Nie interesują nas nasze przyszłe cele. I w tym odstępie czasu, w którym ćwiczymy zmienianie swej intencji i w tym odstępie czasu, w którym ćwiczymy zmienianie swej intencji, nie troszczymy się o to, co widzieliśmy w chwili poprzedniej. Szukamy niewinności i niczego więcej. Szukamy jej, nie troszcząc się o nic oprócz teraźniejszości. Głównym zagrożeniem dla powodzenia było zaangażowanie się w przeszłe i przyszłe cele. Byłeś dość zaprzątnięty tym, że jak skrajnie różne są cele zalecane przez ten kurs od tych, które miałeś poprzednio. I byłeś też przejęty depresyjną i ograniczającą myślą, że nawet gdyby miało ci się powieść, to niechybnie znowu zabłądzisz. Jakże to mogło być istotne? Wszak przeszłość przeminęła, a przyszłość jest jedynie wyobrażona. Troski te są jedynie postawami obronnymi przeciw teraźniejszej zmianie punktu skupienia w postrzeganiu. Niczym więcej. Na jakiś czas wyzbywamy się tych bezsensownych ograniczeń, nie odwołujemy się do przeszłych wierzeń, a to, w co będziemy wierzyć, nie będzie się nam teraz narzucało. Wkraczamy w czas ćwiczenia z jednym zamiarem, by spoglądać na bezgrzeszność wewnątrz. Rozpoznajemy, że straciliśmy ten cel z oczu, jeżeli jakakolwiek forma gniewu blokuje nam drogę. Jeżeli przyjdą nam na myśl grzechy brata, nasz zawężony punkt skupienia ograniczy nasze widzenie i zwróci nasz wzrok na nasze własne błędy, które wyolbrzymimy i nazwiemy naszymi grzechami. Tak więc przez jakiś czas, bez zważania na przeszłość lub przyszłość, gdyby takie blokady miały powstać, przekroczymy je poprzez instruowanie naszych umysłów, by zmieniły swój punkt skupienia, kiedy będziemy wypowiadać te oto słowa. Nie na to chciałbym spoglądać. Ufam moim braciom, którzy stanowią ze mną jedność. I posłużymy się tą myślą również po to, by zabezpieczała nas przez cały dzień. Nie dążymy do dalekosiężnych celów. Za każdym razem, gdy jakaś przeszkoda zdaje się blokować wizję naszej bezgrzeszności, dążymy jedynie do chwili przerwy w boleści, jaką przyniesie skupienie się na grzechu i jaka nieskorygowana pozostanie. Nie prosimy też o fantazję. To, na co bowiem staramy się patrzeć, naprawdę jest. Kiedy zaś nasz punkt skupienia wykroczy poza pomyłki, będziemy widzieli całkowicie bezgrzeszny świat. Gdy widzenie tego będzie wszystkim, do czego będziemy dążyli w imię prawdziwego postrzegania, oczy Chrystusa będą niechybnie naszymi. Miłość zaś, którą On do nas czuje, stanie się również nasza. Stanie się to jedynym, czego odzwierciedlenia będziemy widzieć w świecie i w nas samych. Świat, który niegdyś obwieszczał nam nasze grzechy, stanie się dowodem, że jesteśmy bezgrzeszni. Nasza miłość do wszystkiego, na których patrzymy, będzie zaświadczyć o naszej pamięci świętego Ja, które nie zna grzechu i nigdy nie mogłoby wyobrazić sobie niczego bez swej bezgrzeszności. Właśnie o tym staramy się pamiętać, kiedy zwracamy dziś nasze umysły ku ćwiczeniu. Nie patrzymy ani w przód, ani wstecz. Patrzymy wprost w teraźniejszość i pokładamy nasze zaufanie w doświadczeniu, o które teraz prosimy. Nasza bezgrzeszność jest niczym innym jak wolą Boga. W tej chwili nasza wola stanowi jedność z Jego wolą. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten piękny czas, który spędziliśmy razem, czytając tą lekcję 181. Ufam moim braciom, którzy stanowią ze mną jedność. Podsumowując, szukaj dobra w innych. <sighs> Nie na to chciałbym spoglądać. Ufam moim braciom, którzy stanowią ze mną jedność. Dziękuję. Do zobaczenia. Pozdrawiam.